Punkt u siebie, nie jesteśmy zadowoleni. Dzisiaj mieliśmy kilka sytuacji, żeby wygrać w większym rozmiarze. Niestety kilka sytuacji, które przypominam sobie teraz tak na gorąco, Kamila Wojtyry czy Roberta Mandrysza nie zamieniliśmy na bramkę. Przeciwnik po stałym fragmencie wyrównał i mamy 43 punkty. Można powiedzieć, że to jest trochę niedosyt, ale też na spokojnie patrząc, jeżeli ktoś w lipcu powiedziałby mi, że 43 punkty będziemy mieli na koniec rozgrywek albo i więcej, bo jeszcze jedna kolejka, to myślę, że brałbym to w ciemno. Wiadomo, że ta pierwsza runda dała nadzieję nam, kibicom, że można coś więcej. No ale kończymy z takim dorobkiem i trzeba patrzeć w przyszłość i budować zespół, który będzie się bił o wyższe lokaty. Dziękuję bardzo.
Dziękuję za podsumowanie tego spotkania i proszę o pytania.
Dzień dobry, Oskar Polczyk, Koło Sportu.
Dzień dobry.
Ja mam pytanie, no już można w sumie wywnioskować z wypowiedzi trenera. Podczas podpisywania kontraktu były informacje, że to jest kontrakt na rok z opcją przedłużenia. I no tutaj jeśli chodzi o budowę drużyny, tak, no to zakładam, że ten cel, który właśnie był wyznaczony do przedłużenia automatycznego umowy, został zrealizowany, tak?
Dokładnie, w 100%. Jeszcze walczymy o Pro Juniora, bo jesteśmy bardzo wysoko, tak jak wcześniej mówiłem na poprzedniej konferencji. Mamy czwarte miejsce i chcemy też dać tym naszym wychowankom trochę pograć, więc tak jak pan pytał, myślę, że cel jest w 100% zrealizowany. Czuję oczywiście niedosyt jako trener, bo chcieliśmy na pewno coś więcej. To nie jest tak, że my się gdzieś tam poddaliśmy, ale taki jest sport. Nie wszyscy to widzę, rozumieją, ale ja już nie w takich sytuacjach byłem i mogę tylko powiedzieć kibicom, że proszę wierzyć, może we mnie nie muszą, ale niech wierzą w tych chłopaków, bo tu nikt na boisko nie wychodzi remisować albo przegrywać. Zawsze będziemy walczyli dla Chrobrego o 3 punkty.
I jeszcze chciałbym zapytać, jaki to był cel? Tak, jeśli można wiedzieć po prostu, tak z ciekawości.
Celem było utrzymanie zespołu praktycznie, ale z odpowiednim miejscem nie mogę oczywiście powiedzieć, bo to jest umowa poufna, ale ogólnie mogę powiedzieć, że celem było utrzymanie zespołu. Jak pan pamięta, w zimę, przepraszam, w lato, kiedy przychodziłem, było bardzo dużo zmian. Teraz pewnie nikt tego nie pamięta. W zimę osłabiliśmy troszkę kadrę, bo odszedł Bochnak Kuszta, ale nie chcę się powtarzać. Ja jestem bardziej optymistą życiowym i chciałbym budować niż teraz się zastanawiać. Wiadomo, że błędy są popełnione, ja nie mówię, że ja jestem idealny. Błędy popełniliśmy pewnie też i sztab, i zawodnicy, i pewnie można by szukać, ale to nie jest czas na to. Jeszcze raz gratuluję zawodnikom postawy w tym meczu i myślę, że na tym bym zakończył.
Dobry wieczór. No nie ukrywam, że jest mi niezmiernie miło, że mogłem tutaj przyjechać. Byłem do tej pory raz. Nie pamiętam już tak dokładnie, czy była wówczas pandemia, czy nie. Dzisiaj ten mecz na pewno gdzieś tam bardziej zdecydowanie zapamiętałem, więc tu przede wszystkim chciałem podziękować kibicom i wszystkim ludziom tutaj z Głogowa za fantastyczne przyjęcie. Na pewno miło jest tutaj wrócić i Tak czuć, że ta praca nie najgorzej została oceniona w perspektywie wielu lat. Oczywiście też szacunek mam dla kibiców Górnika, bo bardzo daleki wyjazd i też nas dzisiaj tutaj wspomagali, więc też im dziękuję. Co do meczu, ja myślę, że z przebiegu gry ten remis jest sprawiedliwym wynikiem. Groźniejszy do przerwy był Chrobry, miał kilka przechwytów, w tym sytuację sam na samym. Mieliśmy bardzo dobrą sytuację po stałym fragmencie. Uważam, że w drugiej połowie gdzieś ze wskazaniem na nas też mieliśmy sytuację przy 1-1 Szymona Lewkota, gdzieś tej piłki nie sięgnął. Kilka sytuacji mogliśmy lepiej rozegrać, ale mówię, nie będę narzekał. Daleki wyjazd. Fajnie, że też mogliśmy dzisiaj sprawdzić kilku zawodników, którzy do tej pory nie grali. To jest ważne, że mogli zagrać w meczu o punkty i dla mnie też jakiś poważny materiał do analizy. Dziękuję.
Dziękuję bardzo za to podsumowanie. Czy są jakieś pytania? Jeśli nie ma pytań, to dziękuję bardzo trenerze.
Nie ma. Dziękuję pani Alicjo.
Było mi bardzo miło.